Już w najbliższy wtorek, to znaczy za tydzień, startuje kolejny sezon Ekstraklasy Games, kolejny, w którym będę miał okazję brać udział. Do tej pory mój najlepszy wynik to trzecie miejsce z dwa tysiące dwudziestego roku. W zeszłym sezonie zająłem miejsce piąte. No i zobaczymy, co w tym roku uda się zdobyć, o co się uda powalczyć. No i chciałem wam dzisiaj pokazać taki wstępny składzik, który tutaj złożyłem na Ekstraklasę Games. Jedyne wymaganie, jakie mamy w tym roku, jeśli chodzi o zawodników, to maksymalnie trzy karty Toty. No i ja używam Mbappé Toty, Bellinghama Toty i Messiego Toty, aczkolwiek no mam jeszcze Haalanda na ławce, mam Putellas na ławce, mam Theo Hernandeza na ławce, ten Davies, powiem szczerze, troszeczkę może odstawać niestety, jeśli chodzi o podstawowy skład, także no nie jest to na, na sto procent ten mój skład, którym wyjdę na Ekstraklasa Games, bo jeszcze czeka mnie na pewno ładnych kilka sparingów, które zadecydują o tym końcowym kształcie drużyny. Natomiast chciałem wam pokazać, jak mi poszło tym składem za pięćdziesiąt parę milionów monet, jeśli łącznie by to zsumować. A dokładnie zagrałem jeden mecz w Championsach, tylko skład był troszeczkę inaczej, inaczej wyglądał, bo tutaj widzę, że Pele wrzuciłem, natomiast Pele nie brał udziału w tym meczu, który, który wam pokażę, natomiast brał udział Ribery. O, i dokładnie tak wyglądał ten skład, którym zagrałem <laughs> jeden mecz w Champions, także na pewno rywal tam się niestety, niestety delikatnie przeraził na sam początek meczu, gdy ten skład zobaczył, ale nie pękł na robocie, tylko zagraliśmy bardzo ciekawe spotkanie, także mam nadzieję, że łapeczkę do góry zostawicie oczywiście, no i zapraszam serdecznie do oglądania. A jeśli macie jakieś swoje sugestie dotyczące tego składu, no to dawajcie znać. Oczywiście Mateusz jest przesuwany z Vieirą w grze, tak żeby Vieira przechodził na środek obrony, a Mateusz grał w środku pola. No dobra, to lecimy. No dobra, zobaczymy, słuchajcie, test potężnego składu, ja nie wiem, ile on jest warty, ale chyba trochę jest warty. Tak podejrzewam, że na oko kilkadziesiąt milionów monet, no na bank. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wchodzimy do Championsów. Test składu na Ekstraklasę Games. Znaczy, nie jestem jeszcze na sto procent pewien, że dokładnie takim składem zagram pierwszy mecz w Ekstraklasie Games, ale yy, no duża szansa, że właśnie tak to będzie. Lecimy. Dobra, jedziemy. Cztery pingu. Uwaga. Czy mi się uda tutaj pominąć skład? Pomijamy, pomijamy, pomijamy. Nie chcemy go oglądać. Halo, tutaj, panie rywalu. K S P Polonia. Nie chcesz oglądać tego składu. Nie chcesz, nie chcesz go oglądać. Ajajajajajajaj, tam pewnie... Ajajajajaj, ajajajajaj. Aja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 j. Ajajajajaj. Wiktor gra chyba. Gramy z Wiktorem, jedziemy. Testy. Gramy, dobrze, jedziemy. Messi to ty pierwszy raz będę miał okazję śmigać. Ribery. Właśnie, tylko minus jest taki, że nie znam tych wszystkich playstylów tych zawodników. Na pewno Ribery ma technikala, tak? Czyli sobie możemy podryblować fajnie zero jeden nim.
No, Davisa to znamy. Kurczę, chciałbym przetestować Messiego, jego dribbling z R jeden. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oj, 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 Ankara Messi. No lepiej musisz to wystawiać. No dobra, test Ferdinanda. Ferdinanda też nie miałem. A nie, miałem. Ferdinanda miałem okazję testować, sprawdził się. Można powiedzieć. Brawo, drużyna. Davis ma do kogo wrzucić? Chyba nie bardzo. Ach, no chciałem... Chciałem tak, wiecie, na maksa przetestować jeszcze, czy tutaj Riberim na R jeden przejdę. Wiadomo, że tak naprawdę powinienem tu po prostu sklepać te parę akcji i tyle. I mieć z tego po prostu czystą bramkę. Tak samo trzeba pamiętać, jak jest Mateusz i Bellingham, to dwóch zawodników, co potrafią power shoty kubnąć. O kurna, Henry poleci! Nie! O, dobra. To jest Thierry Henry na szczęście. Ładnie teraz Bellingham. Czy postraszy? To już Messi musi to wykorzystać. No to jest proste podanie w pole karne, wiadomo. Najczęściej naj... i tak prosi zdobywają bramki po prostych akcjach, jak się, jak się ogląda turnieje F C Pro. Yy, dopiero ta kombinatoryka wchodzi w momencie, wchodzi tak naprawdę do gry w momencie, gdy te proste akcje już nie działają. Więc póki na rywala możesz zagrać prosto, po prostu podaniem, go rozklepać i wprowadzić piłkę w pole karne, to nie ma sensu bawić się w jakieś bardzo skomplikowane zwody. Stara, dobra, fifowa prawda. Ribery! Oj, oj, oj! Ribery i strzały finezyjne. Ej, czajcie, że takie bramy będzie można sadzić na Ekstraklasie Games, jak trochę mi zostawią przestrzeni? Messi? O, no to jest, to jest... No to jest magia tej karty, to na pewno w ten sposób można rozwiązać wiele akcji, wiele problemów. Właśnie Ulama może pomóc troszeczkę ten jego playstyle plus. Bo zobaczcie, że on ma te mocne, długie podania, więc ja sobie na przykład komfortowo będę mógł zagrać przerzut, który będzie bardzo dokładny. Potem przez środek pola takiego Messiego, jeszcze to akurat Ribery. I znowu tak kontynuować atak, nie? Gdzie tam Davis się podłączy. Messi wiedzie. Wiadomo, że ta trivela to przesada, w sensie no... I tak <laughs> śmiech, że jeszcze tutaj musiał interweniować. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Ładnie, ładnie teraz Messi. No bo mi się wydaje, że jeśli będę grał Messim, to muszę grać cztery trzy dwa jeden. I wtedy Messi na L S P, jako ten ofensywny pomocnik z trójki pomocników cztery trzy dwa jeden, będzie robił niesamowity impact. Ładnie teraz przeciwnik. No i jest bramka honorowa, brawo.
Ej, oj, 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 Ferdinand. Ho, ho, ho. Yuri, dwa cztery. Proszę bardzo. Pół akcji nie zagrałem Mbappé? No jak nie zagrałem? Przecież... Yy... No nie, no w sumie wiesz, no czasami są takie mecze, że nie jesteś w stanie zaktywizować jakiegoś jednego konkretnego zawodnika, nie? Ale teraz Trivele można nim spróbować, no. Jeśli ma playstyle plus do Triveli, można w ten sposób też jakby... Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał ten gameplay Ekstraklasy Games, bo te karty są za mocne, toty. W tym roku są toty mocniejsze niż w jakimkolwiek roku. Mają te playstyle plus, które są po prostu jakimiś totalnymi game changerami. Mbappe, każdy, kto będzie schodził Mbappe, trzeba uważać, bo będzie walił Trivele, bo ma playstyle plus Trivela. Nie, naprawdę dobrze rywal zagrał. Dobrze rywal zagrał. Jak na... Jak na to, na jaką drużynę musiał zagrać. Więc testy, no testy jak testy, no testy to tak naprawdę będą w sparingach, prawda? Tutaj to zabawa była. Zagrałem sobie jeden meczyk taki w Championsach, wiadomo. Yy, na poddymienie lekkie i tyle.